Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Azachi. To jest pierwszy odcinek naszej nowej serii Zagrajmy w Hitman Rozgrzeszenie od studia Nixxes Software i I O Interactive, który z dwa tysiące dwunastego roku. Dzielimy się w Agenta czterdzieści siedem. Weźmy sobie to nie trudny, ale gramy sobie na normalnym. Rozpocznijmy przygodę. Zobaczymy, jakie zadanie przyjdzie nam zrobić, kogo wyeliminować.
Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą. Tak musi być. Obroni cię. Ten człowiek jest inny. Nie oceniaj go za to, co mógłby zrobić. Przepraszam. Może pewnego dnia to zrozumiesz.
czterdzieści siedem. Mówi Benjamin Travis. Pieniądze zostały przelane na twoje konto. Witaj w Chicago. Zajmowanie się swoimi to bardzo trudna sprawa, ale Diana Burnwood musi odpowiedzieć za zdradę. Mógłbym wysłać jeden z naszych zespołów, ale to zadanie dla skalpela, a nie młota.
Powody nie mają znaczenia.
Dokładnie. Powodzenia, czterdzieści siedem.
Ser, tak, to wóz z lodami. Tak, wiem, pozbędę się go. Spadaj stąd! Niczego nie potrzebuję.
A twój partner?
Jaki pan?
Podczas tego zadania kluczowe elementy gry będą podświetlone. Przede wszystkim postaraj się zabijać dyskretnie i pozostać niezauważonym. Spójrzmy na interfejs. W lewym dolnym rogu znajduje się niebieski pasek zdrowia. Obok niego znajduje się radar. Używaj go, by orientować się w położeniu przeciwników, celów i punktów wyjścia. W prawym dolnym rogu widzisz wybraną obecnie broń z informacją, czy została ukryta. Obok broni znajduje się żółty pasek, wskazujący pozostałą ilość instynktu.
Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis, moja dotychczasowa opiekunka Diana Burnwood dopuściła się zdrady i porwała ważną dla agencji osobę. Dziewczynę imieniem Victoria. Mój cel: eliminacja Diany i odzyskanie dziewczyny. Uwaga osobista. Diana uratowała mi życie. Chociaż motyw jest słuszny, wykonanie tego zadania nie będzie powodem do dumy. Potraktuję ją wyłącznie jako cel. Nie mogę zaangażować się w to emocjonalnie. Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis.
Mamy to już się powtarza.
Jeśli się on wyczerpie, nie możesz używać wymagających go umiejętności.
Chyba tyle bez tytułu wstępu. Tego bota, który nas prowadzi. Pierwszego przeciwnika. Nie. Będę starał się jak najciszej.
Podejdź do osłony znajdującej się przed tobą. Gdy jesteś za osłoną, przeciwnikom trudniej cię zauważyć. Przedmioty znalezione w trakcie gry mogą zostać wykorzystane jako broń krótkodystansowa. Możesz też ich używać do rozpraszania przeciwników. Rzuć kluczem francuskim w wiadro, by roz... Doskonale. Prześliznij się, póki strażnik jest rozproszony.
Jest tam kto? Słyszysz mnie?
No, oczywiście będę się starał jak najciszej przejść każdą misję.
Wiadomo, że jak sytuacja nas zmusi, to
Czyste zabójstwo. Pamiętaj, by ukryć ciało.
użyję jednak tej broni.
Jeśli zostawisz je na widoku, ostrzeżesz swoich przeciwników. Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce. Użyj garoty, by po cichu wyeliminować strażnika przed tobą.
Wiem, że to klientka decyduje, to nie znaczy, że ma mi się to podobać.
Ja nie chcę garoty.
Wzywanie ludzi z lokalnych zespołów?
Bronią.
Ledwo udaje nam się ich prześwietlić. Mówię ci, coś musiało ją wystraszyć.
Schowaj broń. Czyste zabójstwo. Zauważ, że garota pozwala ci od razu przeciągać ciało.
Dobra, pozbądźmy się tego ciała. W ogóle też doszedłem do wniosku, że robimy tak, że będzie jedna misja, jeden odcinek. Ja to jakoś tam dzielił. Chyba że jednak dany epizod okaże się zbyt długi, to go podzielę.
Czyste zabójstwo. Pamiętaj, by ukryć ciało. Jeśli zostawisz je na widoku, ostrzeżesz swoich przeciwników.
No, tam jest ich parnastu. Tutaj sobie taką kolejnę zrobić.
Aktywowano punkt kontrolny. Jeśli zginiesz lub postanowisz zacząć od nowa, pojawisz się tutaj.
Nie ruszaj się nawet. Ba!
Szkolenie agenta czterdzieści siedem i jego wyostrzone zmysły pozwalają mu uważnie obserwować otoczenie.
Zupełnie znienacka. Zdaje się jeszcze... Stary nawet nie myśl o wycofaniu go, powaga. Ta robota to chyba jedyne, co jeszcze trzyma go w kupie. Panna Burnwood nie może się dowiedzieć. Dobra, jasne. Gęba na kłódkę. Idę y, obejść teren.
Ktoś cię zaraz zauważy. Wskaźnik uwagi pokazuje kierunek zagrożenia. Spróbuj wymknąć się niepostrzeżenie.
Ich sobie po prostu plamy. Na razie jeszcze nie mamy ujemnych punktów za zabójstwo celi. Znaczy za osób, które nie są celami.
Co to? Baza, mamy tu problem. Sprawdzę okolice, odbiór.
Idź tam, idź tam.
Hej!
Jeśli nie trafiłem. Ale na się udało. Się zorientował.
Użyj instynktu albo spójrz na radar, by znaleźć wyjście.
A, widzę, gdzie jest wyjście.
Używaj instynktu, by przewidywać ruchy przeciwnika.
Kucharz szykuje chyba prawdziwą ucztę.
Przeciwnik idzie w stronę barierki i nie dotrze do ciebie.
Mówię ci, ta pucha jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby.
Broń tnąca i przebijająca może zostać wykorzystana do śmiertelnych rzutów i odwracania uwagi.
To obsługa jest dobra.
Skup się na celu. Teraz rzuć. Czyste zabójstwo. Możesz wyrzucić ciało za barierkę.
Tutaj raczej nikogo nie ma, więc nie ma takiej potrzeby.
Aby niezauważenie wejść do leżącej przed tobą szklarni, musisz znaleźć przebranie.
Rozkazy panna Bernwood zwiększa bezpieczeństwo wokół budynku. Od teraz personel ogrodowy nie może.
Poszukaj jakiegoś przebrania. Nosisz przebranie ogrodnika. Możesz przebywać w nim na terenie szklarni. Pamiętaj, że inni ogrodnicy przejrzą twoje przebranie. Oszukaj ogrodnika.
Znam tego
Zrób jeszcze krok, to ci łeb odstrzelę.
Strażnicy przed tobą nie nabiorą podejrzeń, ale musisz uważać na innych ogrodników.
Oczywiście. Nie dajmy się wykryć.
Żadnej szkoły, wizyt znajomych. Hej, trochę dziwne, nie sądzisz?
Przykro mi, kolego, zmieniły się zasady. Nie wolno tu wchodzić, jeśli nie jesteś...
Udało się nam się bez problemu przedostać. Jakby tam sobie nasz jest wypatrywał. Możemy iść dalej.
Przedostałem się przez kompleks. Wchodzę do rezydencji. Zbliżam się do celu.
Dobrze. Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową. Jest bardzo ważna dla mnie.
Co? Pan żartuje. Na pewno?
I agencji.
To nie rak prostaty? O, o to świetne wieści. Ale mi pan poprawił humor, doktorze? Mógłbym pana ucałować. A już myślałem, że to koniec. Doktorze, muszę kończyć. Służba. A i dziękuję. <laughs> O rany, nikt mi już tego dnia nie zepsuje.
No chyba, że my.
Jesteś teraz w posiadłości. Twoje obecne przebranie wyda się podejrzane strażnikom posiadłości. Znajdź nowe przebranie albo poruszaj się niezauważenie.
Centrala, chyba coś słyszałem. Idę sprawdzić odbiór.
O, idź.
To tak hałasuje.
Jesteśmy do budynku. Zobaczmy sobie zabezpieczenia.
Poszukaj jakiegoś przebrania.
Tutaj możemy jeszcze znaleźć. Rozejrzyjmy się. Mamy jakieś przebranie.
Przebranie strażnika posiadłości daje ci pełen dostęp do jej wnętrza. Pamiętaj, że inni strażnicy posiadłości przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko. Trzymaj więc odpowiedni dystans.
Dobra. Czy jeszcze innego tutaj będzie? A mam jakieś dowody.
W trakcie gry znajdziesz dowody. Zabieranie dowodów spowoduje zwiększenie twojego wyniku końcowego i instynktu.
Czy coś jeszcze będzie? Chyba jednak nie. Stąd chyba przechodziliśmy. Nic nie ma. No to ruszajmy dalej.
Gdy przejdziesz przez te drzwi, zostanie uruchomiony system oceniający. Będzie monitorować twój styl gry i nagradzać cię za postępy. Możesz go zobaczyć w lewym górnym rogu. Oczywiście to, jak wykonasz swoje zadanie, jak zwykle zależy tylko od ciebie. Powodzenia!
Przejdźmy sobie na kuchnię.
Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
Przejdźmy sobie koło tego strażnika. Dobra.
Aha, czyli to sól.
Słuchajcie! Panna B...
Jakiś nowy?
Dajmy tutaj. Gdzie możemy dodać?
Osobiście wyznaczę osobę do ochrony bezpośredniej dla...
Nie. Dajmy się zatem.
Masz mało instynktu.
Panna Burnwood jest na górze pod prysznicem i niedługo zejdzie.
By się tego tutaj pozbyć.
Na razie tam zostanie. Jeśli któryś z was nie wie, jak to zazwyczaj Czy tego przypadkiem nie znał zagadki?
Musimy przejść tędy. Tak.
Słyszałeś kiedyś o przestrzeni osobistej?
Próbujemy coś tutaj z tym kucharzem podziałać.
Przeciwnik jest już podejrzliwy w stosunku do twojego przebrania. Użycie instynktu będzie nieskuteczne. Spokojnie wróć w ustronne miejsce, a tam po cichu się nim zajmij, zanim ostrzeże innych.
Mówię poważnie, nie żartuję!
Aresztują cię. Nie uciekaj. Lepiej udawaj, że się poddajesz, albo spokojnie przejdź w ustronne miejsce, w którym zajmiesz się przeciwnikiem. Udało ci się pozbyć wszystkich świadków. Nikt nie zna twojej tożsamości ani przebrania.
Zajmiemy się tym tutaj.
Jedną z tych przenośnych toalet do ogrodu.
Te popiersie.
Nie będę ryzykował, że...
Bryczy i misji pokojowych. Mówię ci, chłopie, powinieneś do mnie dołączyć.
Baza, okolica nie jest zabezpieczona. Ktoś musi być w pobliżu.
Ach, schowajmy ciała, żeby przypadkiem ich nie znaleźli.
Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Możesz je tam ukryć.
Tak niefortunnie z tym było, że rozpoznał. Ale tym sobie poradzimy.
Napisane mecen.
Schowek jest teraz pełen. Nie ma już w nim miejsca na ukrycie dodatkowych ciał. Broń, którą się posługujesz, nie ma tłumika. Huk wystrzału może zaalarmować nieprzyjaciół. Może warto sięgnąć po silver bollery z tłumikami.
Tam jest ten cel, który ma kartę. Osobiście wolę tego kucharza. Może się uda i bez ogłuszania go. Możemy tutaj się dostać. Dlatego udało się nam.
Nie, nie mogłem aż tak wyjść z pracy.
Teraz tylko poczekać, aż się napije kawy.
Trzeba ją nastroić. Powinniśmy sprowadzić tu stroiciela.
Jak się nazywa?
Inaczej pachnie.
Greenburn? Zabierz mu mundur i broń i skurwiel może się pakować. Dopilnuję, żeby do końca życia był nocnym stróżem przy silosie na kukurydzę gdzieś na środkowym zachodzie. Odbiór.
Ciekawa rozmowa. Chodź, napij się.
Dobra, muszę pomyśleć, co zrobiłem. Zobaczmy. Czy ktoś przyciemnia światło?
Gdzie się ładnie zatruł. Chodźmy za nim.
Skurczę. O, muszę usiąść. Tylko na chwilkę. Nikt się
Tylko na chwilkę. Schowajmy go.
Dobra, czyli kartę już mamy. Możemy udać się na to drugie piętro. Kucharz nie powinien nas zwracać uwagi. Zresztą też nie.
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy. Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik i co odblokujesz jako następne.
Tu jest to przejście.
Cel jest blisko.
Dobra robota, czterdzieści siedem. Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła. Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne. Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć. Pomyśl o tym, gdy będziesz pociągał za spust.
Chyba będzie ta Diana.
czterdzieści siedem! czterdzieści siedem! Zgłoś się, czterdzieści siedem!
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem! Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarzy. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa, coś jest nie tak.
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku list. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj. Zanim Travis się dowie. Nie pozwól, żeby stała się tobą.
Obiecaj.
Obiecuję.
I pierwszą,
Bieganie jest głośne i ułatwia przeciwnikom dostrzeżenie cię.
pierwszą egzekucję mam za sobą. Uciekajmy z tej posiadłości.
Agent czterdzieści siedem może pokonywać przeciwników szybko i z ogromną precyzją. Pamiętaj, że gdy skupiasz się na celach, bardzo szybko zużywasz instynkt. Obróć kamerę, by skupić ją na przeciwniku, a następnie namierz cel. Śmiertelne obrażenia. Skup się na następnym przeciwniku. Śmiertelne.
Efektowna egzekucja. A, uciekajmy stąd.
Wiesz, kim jestem.
Wiem. Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
Co robisz?
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen. Dlaczego?
Musimy już iść.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay? Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie.
I posiadłość mamy skończoną. A tylko jeden minus do zauważenia. Można było tego uniknąć.
No, no to tyle, bo to było na tyle w tym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę i komentarz ze swoją opinią. My widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!